Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Życie na Filipinach. Tak jest, Bąbel? Tak jest, piękny wstęp, tak? Brawo dla tatusia. Brawo. Tatuś najlepszy. <laughs> 6. godzina jest. 6:30. Muszę jechać, o 8 mam być na wymianę klimatyzacji. Więc spóźnię się, co jest nie w moim stylu. Zawsze jestem na czas, ale jeszcze muszę znowu kasę jechać wybrać, zapomniałem. Miałem jechać w środę, a napisał SMS-a, żeby przyjechać we wtorek, że w środę nie może. Więc jedziemy wcześniej, dlatego nie wybrałem kasy. Ole, ole, siarararara, amore. <laughs> Nie lubię, jak się go całuje. <laughs> To ja kawkę z rana żona przygotowała. Tak? Jeszcze nie żona. Ale prawie jak żona. Wow. Uwielbiam kawę z rana, słuchajcie. Ale udało się wcześniej wstać. Danika mnie obudziła. <laughs> No nic. Oliver. Co?
Before looking there, eating only, huh?
Hi, hi. Nie. Oliver tam jest. Hej, Oli.
Ito lang?
Gotują. Przyjechałem już na miejsce. I zaraz pan się zabiera za robotę. Już wymienię komuś klimę. Tu w tym zielonym. Suzuki. Freon. Pan usuwa. Ten chłopak wyciągnął, sprawdzamy, czy takie same. No identyczne są. To samo.
Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w Hyundaiu mówią, że końcówka jako numer części powinno być 975, a to jest 970, to co kupiłem. Tak. Sprawdzili, że tak ma być, no więc nie wiem. A jaka różnica między 975 a 970 w klimatyzacji, nie wiem. No ale pasuje, więc... Bo wiem, że Hyundai jeszcze... Nie wiem jak inne marki, ale wydaje mi się, że jest to samo, że te klimatyzacje w Europie są inne niż te klimatyzacje tutaj na tropiki. Nawet jak zaznaczałem na Hyundaiu na stronę, to miałem opcję do wyboru, czy samochód jest w tropikach, czy nie. Więc no jakaś różnica w tej klimie musi być. Żeby nie było tak, że ta 970 to jest wersja na Europę. No ale nie wiem. <laughs> Tu jeszcze chłopak wyciągnął mi chłodniczkę. O. I to wykręcił. I mówi, że brudne, że jakieś opiłki metalu. Także trzeba przeczyścić cały system. No tak się z nim umawiałem, że ma tak zrobić. Ze środka. A. Very dirty, huh? But this is the same in the pipes over there also? No, just this part is dirty.
We need to clean also the pipe
Pipe, yeah?
for assurance. We need to sure the system is clean.
No, cały system jest brudny. Majster pojechał do Tagbilaran kupić filtr. Filtr całego systemu. Tam jakiś filtr jest, pokazał mi taką gąbkę czarna, cała brudne, wszystko, maść taka, widzieliście. To niech przeczyści. Tu przyszedł drugi chłopak w tym czasie, jak mu pojechał i czyści. No. Także taki to dzień dzisiaj w samochodzie. Gorąco. Ja nie ogolony, patrz. Styl guapo. Tutaj będzie czyścił chłopak.
Patrzcie, jaki filtr brudny.
Mam zmienić całe swoje życie, to te dzieci.
Już wszystko działa jak należy. Are you still putting freon? Yeah?
Ah, no, no. Just I'm charging that. Just.
Wszystko działa. Pięknie. Samochód mi rozebrali. Ojej. No, tu chłopaki grają. Pięknie. Filipińczycy są bardzo dobrzy w bilarda. Mega dobrzy. Wszedłem do samochodu, jeszcze tam zakładają ten zderzak i coś tam, nie wiem, czekają. Ale już chodzi mi klima na jedynce i zimno. <laughs> Taka mała rzecz, a tak cieszy. Się tak wygrzałem tam na tym słońcu, że dajcie spokój. No i powiedział mi, że to najprawdopodobniej ja zniszczyłem tą klimatyzację, nie? Pyta mnie się, czy jak wyłączam silnik, czy klima jest włączona. Czy jak włączam silnik, czy jest włączona. Ja mówię, że tak. On mówi, nie rób takich rzeczy. Za każdym razem, jak kończysz jazdę, wyłącz klimę. Potem jak odpalasz silnik następnego dnia, żeby była wyłączona, nie? Że takie rzeczy po prostu niszczą kompresor. Więc się nauczyłem już. Wiedza kosztuje. <laughs> Kurczę. No w sumie to ile ta klimatyzacja 15,5, wysyłka 516 tysięcy. Tu pewnie będzie mówił, że piątkę, ale tam jeszcze jakiś filtr, może będzie więcej, może szóstkę, nie? No, czyli 22 tysiące peso naprawa klimy. To jest jakieś 1500 zł, 1600, coś takiego. Przyszedłem wizę przedłużyć. Miałem jechać prosto do domu. W sumie miałem przywieźć też pompę Karolowi, ale wizę miałem jutro zrobić, ale i przywieźć tą pompę, ale mówię, jak już jestem tak blisko. A wcześniej się wyrobili, powiedział, że 6 godzin, 5, 6, a w 4 się wyrobili, więc mówię, podjadę od razu, zrobię tą wizę. No. I na moją lasagne może sam. Dzisiaj jest dzień dla Maria. Sam jeżdżę. Słuchajcie, <laughs> standardowo przyszedłem na moją kochaną lasagne. <laughs> Tak jest. No i browarka. O. Ale popatrzcie, jak ona apetycznie wygląda. Pięknie.
Ale moja mama zawsze robiła najlepszą lasagne, więc <laughs> i tak nie jest tak dobra jak mamy. Danice smakuje bardzo pasztet, uwielbia. Więc przyszedłem na chwilę. Chlebek, o. Dziękuję, thank you.
Here.
<laughs> Kupić pasztecik, chlebek. No, zobaczymy, co moje szkraby robią.
Oh, Tata! Tata, Oli! What's that? What's that?
Cześć! Hello, baby! Siema! Oj, bąbelek się bawił ze mną rano. Cześć, Vanessa. Daj buziaka. Danica, I buy you something.
What is it? The bread. Wow.
Bread and pasztet.
Thank you.
Huh?
Thank you.
You're welcome.
So you eat
And this boy is who?
Oh, my cousin.
Really?
Yeah.
Nie poznaję go.
Recognize him?
Nie. I don't recognize.
It's he?
Yes, it's fixed. I pay 4,500. He said 5 before, yeah?
Yeah.
And he asked me how much I told you. I said 5. And he said 4.5.
Discount? <laughs> Discount?
Huh? No.
Also the visa?
Yeah. <laughs> But we've been yes last time you said you don't like kimchi anymore.
No, I just don't feel to eat.
Danika mówi, że powinienem jej wziąć coś na wynos, kimchi czy coś. Oliver, dawaj tańcz. A co ty będziesz? Placki smażył?
You will be chef.
Oli, dawaj tańcz. Pięknie. <laughs>